Potworniarka przedstawia. Hej, w dzisiejszym odcinku toaletka Draculaury. Tak, to Draculaura Sweet 16. Przedstawiam wam w jednym rewiewie. Tak, tu pisze Draculaura, dwie gwiazdki. Lustro jest wykonane z folii. Cała toaletka jest różowa. Tutaj są latające skrzydła, takie wampirskie skrzydła. Serduszko wampirskie raczej. Tak, pisze: miłość potrafi kąsać. Buziaki. To są buziaki. Szalona 1600 latka. Tak, tutaj to jest szuflada, nie otwiera się. Zamek, gałka jest różowa. Połączyłam czerwony i biały. Jest napisane Lala. Tutaj jest narysowana czaszka Lali. Też może być do Vanessa Vampire, czyli Create a Monster. Draculaura, Ula D. I druga czaszka. Tak. Piszcie, komentujcie, jak wam się podoba. I subskrybujcie. Pa! Jestem upiornie śliczna. Do widzenia w następnym odcinku.